Do meczu z Płockiem podejdziemy tak jak do każdego innego meczu, czyli sto procent walki, sto procent zaangażowania i próba wyszarpania chociaż jednego punktu. Bardzo miło wspominam pobyt w Tumskim Grodzie, szczególnie ten poprzedni rok, gdzie mieliśmy bardzo fajną, zgraną paczkę. Niełatwo mi było stamtąd odchodzić. Teraz jestem tutaj w domu, przede mną kolejne wyzwania i z wielką przyjemnością wrócę do Płocka i pokażę, na co stać nasz zespół. Płocki zespół zmienił się bardzo, mógłbym powiedzieć, w stosunku do ubiegłego roku. Podkreślam to nie pierwszy raz, jest to zespół jeszcze, jeszcze słabszy. Wieku nie da się przeskoczyć i oni to, to doświadczenie, podobnie jak my, też muszą zbierać w takich ligowych meczach. Na niekorzyść Płocka gra absencja Mariusza Jurkiewicza. Jest on absolutnym liderem moim zdaniem i widzę możliwość ugrania czegoś w Płocku.